Dzień dobry, nazywam się Beata Podsiadły, jestem z Akademia Cztery Pory Roku. Gościnnie dzisiaj występuję w Dworcu Kultura w Piasecznie. Nagrywamy dla Państwa mały filmik, jak zrobić swój własny krem. Na początek może o sprzęcie. To, co tutaj mam, to po prostu zwyczajny blender. Ten, który ja używam, ktoś mi podpowiedział i sprawdza się świetnie, ma dwie końcówki, jedną większą, jedną mniejszą, która, zwłaszcza ta mniejsza, przydaje się w warunkach domowych, bo na przykład możemy zrobić swój kremik w naprawdę niewielkim pojemniczku. Ja oczywiście mam tutaj taki troszeczkę bardziej profesjonalny sprzęt, natomiast równie dobrze możecie Państwo zrobić sobie krem w słoiku, w takim zwykłym dżemowym słoiku i właśnie ta końcówka się świetnie sprawdza, bo ta szersza może być po prostu troszeczkę za szeroka. Chciałam jeszcze wspomnieć o tym, że fajnie jest mieć jakąś silikonową szpatułkę do później wygarniania kremu. Może być szersza, to też w zależności od po prostu jakiego pojemnika używacie, szersza, węższa. Ja używam takiej szklanej szpatułki, ale oczywiście to, jak mówię, jest to bardziej profesjonalny sprzęt. Zwykły drewniany kawowy patyczek również się świetnie sprawdzi. Przyniosłam kilka pipetek, które są raczej takim bardziej fajnym gadżetem. Te dwie są szklane, ta jest plastikowa, po prostu do nabierania olejków eterycznych, które stoją tutaj. Przydatny jest do wyrobu kremu termometr. Ten mój jest na podczerwień, taki troszeczkę bardziej wypasiony, natomiast zwykły termometr domowy jak najbardziej się sprawdzi. Ja tutaj mam już produkty odważone, używam wagi elektrycznej w domu, natomiast taka malutka waga na bateryjki również się sprawdzi. W składzie kremu są różne składniki, za chwileczkę o nich opowiem. Same tłuszcze, woski, emulgator. I do tego użyję wody demineralizowanej. Oczywiście można użyć różnych innych produktów na bazie wody, czyli napar, wywar, hydrolat, co tam sobie kto wymarzy, byle było na bazie wody.
bo to będzie częścią składową naszego kremu. A jeszcze tutaj mam taką fajną buteleczkę z takim bardzo wartościowym płynem. Tutaj sobie zawarłam całą fazę C. Faza C to są takie składniki, to jest taka śmietanka <laughs> do kremu. Zawiera wszystkie składniki, które wzbogacą nasz krem. No i oczywiście konserwant. I o konserwancie chciałam wspomnieć, że zawsze dodaję konserwant. Wiem, że są różne teraz szkoły <laughs> co do konserwantu, natomiast kiedykolwiek używamy fazę wodną, czyli jakikolwiek wodny produkt w naszych domowych produktach, zawsze polecam użyć konserwant. Bezpiecznie jest dodać 1% konserwantu, niż nie dodawać go i narażać się na rozwój bakterii, wirusów, drobnoustrojów w naszym kremie, który później nakładamy na twarz, blisko oczu, blisko ust. Więc zdecydowanie polecam używanie konserwantu. Drodzy Państwo, to przechodzimy do praktyki, bo cóż, praktyka czyni mistrza, więc pokażę, co dalej. W zlewce mam odważone już wcześniej produkty składowe tego kremu. Są tutaj podstawowe tłuszcze, woski i emulgator. Także zaczynamy. Tu są właśnie wszystkie te tłuszczowe składniki. Wstawiam je do kąpieli wodnej. W krystalizatorze mamy zwyczajnie wodę, która jest podgrzana. Szkła są żaroodporne, więc mogę sobie pozwolić wstawić zimny produkt do gorącej wody. Dolewam wodę demineralizowaną do naszego kremu i teraz patrzymy, co się dzieje. Zajmie to chwilkę. Wszystkie składniki muszą się po prostu rozpuścić. Jakby zawartość zlewki musi osiągnąć około 65 stopni temperatury, żeby wszystkie składniki się rozpuściły. W tym składzie najtrudniej rozpuszczającym się składnikiem jest emulgator Olivem 1000. Ten emulgator pozwoli nam na to, no właśnie, tak jak widać, że zrobimy krem w jednej zlewce, ponieważ często jest tak, że różne emulgatory nie mają takich cudownych właściwości, że możemy zrobić sobie wszystko naraz w jednym garneczku. Więc czekamy. Wszystko się ładnie rozpuszcza. Mam termometr pod ręką, sprawdzam. Nie chcę przegrzać mojego kremu, ponieważ on straci swoje cudne właściwości. Na razie jest 32 stopnie, także mamy jeszcze chwilkę, żeby nasz kremik osiągnął około 65 stopni Celsjusza oczywiście.
Jak widzicie, już tu się buzuje, ja nawet przykręcę leciutko kuchenkę. Oczywiście taką kąpiel wodną, no tutaj jest to w szkiełku dla <laughs> też potrzeb naszej prezentacji, ale równie dobrze możecie to zrobić mniejszy garnuszek do większego garnuszka i z wodą, taką kąpiel wodną zwyczajnie na kuchence domowej również można uzyskać. Nam się podwyższyć. Będzie, o jest, mamy 66. W takim razie wyjmuję krem. Kuchenkę sobie leciutko przesuniemy na bok. Uwaga, jest naprawdę wrząca woda. I wyłączę ją w drugą stronę. Nawet wyłączę ją z gniazdka, po prostu dla bezpieczeństwa. I teraz tak, mamy naszą miksturkę i będziemy ją blendować zwyczajnie blenderem. I teraz tylko blendujemy, żeby uzyskać jednolitą masę. Chwilkę to potrwa, przepraszam za hałas. Chciałam pokazać, że jest to takie lekkie mleczko w tej chwili. Teraz możemy się odczepić od blendera na chwilkę i po prostu poczekamy, aż nam ta masa wystygnie. Masa musi nam wystygnąć do poniżej 50 stopni, żebym mogła dodać te nasze dobroci, które no, w innym przypadku by straciły swoją moc. Oczywiście mogę zmienić sobie wodę w krystalizatorze na zimną i wstawić, znowu sobie spowodować innego rodzaju kąpiel wodną, nie gotującą, tylko zimną i mieszając, miksując krem, przyspieszyć proces studzenia. W takim razie wracamy do naszego kremiku. Kremik jest już wymieszany, przestudzony. Jeszcze raz sprawdzam temperaturę dla pewności. Kremik ma w tej chwili 40 stopni Celsjusza. Zakładam rękawiczki i działam dalej. Czyli dodaję moją fazę C. Jak już wcześniej wspomniałam, są tu różne dobroci wzbogacające jakość naszego kremu dla naszej twarzy. No, przyznam wprost, że przygotowałam tą fazę C pod swoim kątem, czyli parę latek już na karku, no i parę zmarszczek i również cera naczynkowa. Oczywiście, jak wspomniałam wcześniej, jest tutaj również konserwant, więc zaczynamy.
Jeszcze raz zmiksuję mój kremik. Dla lepszego zmiksowania użyję sobie szpatułkę. Wcześniej wydaje mi się, że już mówiłam, jak nie to przypomnę. Wszystkie narzędzia były zdezynfekowane alkoholem, żeby były czyste i nie wprowadzały nam zbędnych drobnoustrojów do naszego produktu. Więc uwaga, miksuję przez chwilę. Mam jednolitą masę. Odczepię sobie blender, żeby mi nie przewrócił mojego naczynia z kremem. Miksuję moją fazę C. <clears throat> Dolewam. No tu powiem wprost, poszłam na bogatość. Odstawiamy buteleczkę. Miksujemy. I nasz krem jest gotowy. Jest naprawdę cudny. Nie wiem, to pewnie za bardzo nie widać w kadrze, ale jest naprawdę super. Dodam jeszcze odrobinę olejku eterycznego. Ja uwielbiam geranium, więc po prostu dodam parę kropelek. Tutaj nie ma jakby takiej jednej miary, ile dodać, ile gramów czy ile kropelek. Każdy olejek ma inną moc. Po prostu trzeba dodawać, mieszać i wąchać, miejąc na uwadze, że krem do twarzy nie może zbyt mocno pachnieć, bo będzie po prostu drażniący, już jeśli nie dla skóry, to dla naszego zmysłu węchu. Więc ja jeszcze raz leciutko zmieszam, sama powącham. Jeszcze dosłownie dwie kropelki dam, bo po prostu lubię ten olejek. O. I to wszystko. Jest to olejek 100% Pure Geranium. Ten akurat przywiozłam ze Stanów, ale oczywiście u nas można różne olejki też nabyć. Ja jeszcze raz się pokuszę i dosłownie zakręcę blenderem nasz kremik. I to wszystko. Nie wiem, czy widać, ale naprawdę kremik jest genialny. Słoiczki zawsze dezynfekujemy alkoholem. Ten już jest zdezynfekowany, wysuszony i po prostu pozostaje nic innego, jak tylko nalać nasz cudowny kremik. Tak to wygląda. Zostawiamy go do wystygnięcia, ponieważ gdybym ja zakręciła teraz krem, który jest jeszcze na tyle ciepły, że wytwarza parę wodną, to ona się skropli nam na wieczku i ta woda wpadnie do kremu i może być źródłem różnych drobnoustrojów. W takim razie koniec naszej prezentacji na dzisiaj. Mam nadzieję, że kremik będziecie próbowali sami poczynić. Naprawdę warto, zachęcam. Gdyby ktoś miał chęć wpaść do Dworca Kultura, do Bogusi w Piasecznie lub do mnie do pracowni Akademia Cztery Pory Roku również w Piasecznie, to serdecznie zapraszam. Warsztaty organizuję dosyć regularnie. Jestem na Facebooku Beata Podsiadły albo Akademia Cztery Pory Roku. Dzięki, pa!